Siemanko, to jest Sinmi i w tym odcinku chciałbym wam pokazać moją ulubioną kontrę na Zaahena. Nie jest to co prawda Vayne, ale może to i dobrze, ale będzie to Aurora. A tak naprawdę to nie wiem, czy to jest y, moja ulubiona kontra, grałem to raz i byłem do przodu, nie wiem, jak dobre to jest. Gramy na ziomka, który jest chyba jakimś koneserem Zaahena, bo ma już tym zagrane dwieście gier prawie, więc nie wiem, jak on już tyle tym zagrał, ale jakiś one trick Zaahena. Także jak wyjdzie to na tego pana, no to raczej oznacza, że jest to dobry matchup dla mnie. Plan będzie taki, żeby oczywiście go zapuszowywać. Y, Mój jungler pafuje do bota i nie wiem, gdzie będzie pafowała Riven, bo też nie mamy wizji, więc tutaj będę musiał uważać, jeżeli chodzi o jakieś granie mu pod towerem, natomiast oczywiście tutaj y, gramy pod push, staramy się trafić Q. O, autos Q? Kurde, jakbym rzucił jeszcze autosa, to bym Electrocuta sprokował. Zawsze tam dodatkowe pięćdziesiąt obrażeń, nawet więcej, bo no bo jeszcze ten autos. To by trochę różnicy zrobiło, ale to nic. Znowu on tutaj będzie podchodził pod creepa i znowu staram się go trafić z Q, tym razem się udało. Tak na wyczutkę trochę rzucałem to Q, bo wiem po prostu, że on będzie podchodził pod tego creepa, no bo raczej nie będzie go zostawiał, tak? Czekajcie. Jeszcze jeden autos? Kurde, nie zmieściłem. Dobra, tego autosa przede mną, tego miniona przede... Co ja mówię? Tego miniona przede mną powinienem zautosować, tego co był bliżej, a nie tego co dalej. Bym sfarmił tutaj wszystko. Ale dobra, Zaahen już nie ma y, potiona, właśnie co go użył. Jak widzicie, tutaj nie rzucam już losowo Q, dlatego że teraz go widzę, więc mam mniej więcej świadomość tego, kiedy on będzie podchodził pod creepy. A po prostu jak rzucę coś losowo, no to już o wiele ciężej będzie y, go za coś ukarać. Tutaj też zdodżował, no ale jak widzicie, rzucam po prostu w momencie, gdy on podchodzi y, farmić i taki jest schemat jakby obijania oponenta. Jak ja dostałem tym tower aggro? Nie wiem. Ale niezbyt mnie to cieszy. Muszę teraz sobie zwardować właśnie ze względu na to, że nie wiem, gdzie pafuje Riven, ale może za chwilę tutaj będzie potencjał nawet na jakiegoś solo killa. Mam nadzieję, że ja jego, a nie on mnie. On tutaj fejkuje na recall, to chyba oznacza, że jakaś Riven tu jest, bo, bo dziwne, żeby aż tak tutaj chciał mnie baitować. Za chwilę mogę nawet próbować szukać w niego flasha. Mógłbym zrobić coś takiego, że spróbuję podejść na niewidce z krzaka i zrobię Q flash E i spróbuję go zone-shotować. Co wy na to? Coś takiego zrobię, że wyjdę na niewidce. O, jakby tutaj był trochę bliżej, to bym robił Q flash E i bym go zabijał. Dobra, Riven nam idzie. Tutaj ten ziomuś nie trafił kanonka. Riven idzie na górnego kraba, więc tutaj za chwilę będę musiał uważać, ale jeszcze tak z pięć sekund tutaj grania mam. No i teraz robimy zawijkę i stajemy trochę głębiej na linii. I dobra, teraz jest fala w połowie. Riven tutaj faktycznie podchodzi, więc chcą mnie tutaj szukać. Nie wiem, czy nawet nie będą tego puszowali razem, żeby naprawić tutaj tę sytuację na linii. A jeżeli tego nie zrobią, to oho. Czy ten też będzie flashował? Flashnę tutaj na wszelki, ale, ale nie wiem, Zaahen bez flasha. <laughs> Ciekawe tutaj podejście. Chyba nawet tutaj zostanę, żeby uniemożliwić recall temu Zaahenowi, bo teraz to akurat mój jungler tutaj będzie i jeżeli Riven tutaj zostanie, to... Uff, dobrze, tym nie dostałem. Jakby tutaj poszedł Aatrox. Ja spróbuję trochę obić te Riven. Spinguję, że Zaahen nie ma flasha, ale raczej tutaj Aatrox nie będzie chciał Podchodzić. Rzuca tak, jakby miał akurat podchodzić pod kanona i dziewięć H P mu zostało. Ale znowu na wyczutkę rzucone, że wiecie, że będzie podchodził pod miniona, jak wcześniej tam na tych pierwszych levelach. Ale dobra, no będę miał dużą przewagę i w expie, i w goldzie. Oni teraz podzielili się całym wave'em, więc, więc wiecie, dużo expa tutaj y, stracił Zaahen. No ale póki co matchup oczywiście wygląda dobrze. Y, falę póki co chyba zostawię tutaj i zrecalluję i tepnę, bo nie spuszuję tego na pałę, nie mam wystarczająco many. On raczej tutaj nie chce teraz tepować, bo, no bo wie, że tego nie spuszuję, więc po prostu tutaj zrecalluję, kupię tak i może kupię potiona na H P. Może się przyda. Oho, tam chyba padamy w dżungli. Mój Aatrox trochę przesadził. Moja Ahri była w bazie i, i Riven tam biegła z bazy, więc nie wiem, jaki był cel tego invade'a, ale, ale niestety tam upadnie. dwa zero Riven, niedobrze. No ja mam, jak widzicie, już prawie dwadzieścia creepów przewagi. Wiadomo, że tutaj jest jeszcze wave dla niego do zgarnięcia, natomiast wygląda to bardzo dobrze. Riven bardzo możliwe, że po zabiciu naszego Aatroxa zinvade'owała nasze raptory, także może tutaj będę chwilę uważał, żeby za chwilę mi nie przybiegła na plecy, ze względu na to, że nie mam flasha, bo jakbym miał flasha, to bym mógł tutaj grać swobodnie, bo myślę, że nigdy by mnie nie zabijali. Natomiast w tej sytuacji będę trochę uważał. Wiadomo, że mam jeszcze erkę do ucieczki, ale chciałem jej nie używać, ale dobra, jak jej już tutaj nie ma, to raczej jej nie będzie. Ten ziomuś kupił w ogóle dwa miecze. O, zmisowałem te dwa creepy. Ziomuś kupił dwa miecze, więc nie kupował butów, nie kupował M R-a, nie kupował nic. Będzie chciał grać jakoś pod dojazd. No gra on z Lethal Tempo i jest to jedyny ziomek, którego widziałem, że grał z tym Lethal Tempo. Jest to coś, co mogłoby mieć sens w Melasy, natomiast w taką Aurorę, no jeżeli ja nie strolluję, no to raczej nie powinno to mieć zbyt dużego tutaj zastosowania. Natomiast wiadomo, no jak już mi nie dojedzie, no to ciężko będzie uciec. Tym Lethal Tempo szybko oczywiście stakuje swoją pasywkę, więc ma jakieś tam to zastosowanie, żeby szybciej się nastakować, ale to pierwszy Aldobiec do mnie. O, fajnie trafione. O, ale bomba. Zerkuję nawet po, pod połka tutaj. Nie wiem, czy zabijam, bo on pewnie zerkuje. Jeszcze jeden autos? Uff, idealnie. On trochę za późno zerkował i nie zablokował moich obrażeń, no ale jest super. Mamy solo killa, dwadzieścia pięć creepów przewagi, spuszuję chyba jeszcze jedną falę. Ile do Void Grubów? czterdzieści sekund. To nie wiem, czy dobrze, że tutaj chcę puszować jeszcze jedną, dlatego że w miarę długo mi zejdzie, żeby to zrobić i nie wiem, czy będę miał wystarczająco dobre tempo na Void Gruby, po prostu będę na nie najpewniej spóźniony. Ale dobra, no Riven się pokazała na bocie, więc raczej oni i tak na respie nie będą tego robili. Ja tutaj spinguję, że będę chciał recallować i że Zaahen nie ma erki. Więc dobra, dopuszowany wave'ik i idę teraz recall. No i widzicie, jest siódma pięćdziesiąt, a ja zaczynam recallować. Przebiegł tutaj Alistar i, i przeciwnicy tutaj mogą być pierwsi, no ale widzę, że chyba swapujemy. Dobra, chyba swapujemy, więc Lucian tam pójdzie w topa, a ja tutaj wybiegam w bota. Widzę, że Zaahen chciał się wydostać z tego topa, z tego matchupu jak najszybciej. Szczególnie, że są Void Graby, to też dobry moment dla nich, żeby swapnąć. Jak widzicie, oni też swapnęli. Ale ja na tym nie tracę żadnych wave'ów, nawet Zaahen tam stracił dodatkowego wave'a. Tutaj zdążę na, na bota wrócić. Pytanie, czy moja drużyna będzie w stanie się o to bić, no ale nie wiem, kibicuję im. Wystarczy, żeby nie oddali trzech, jak zgarnął jednego, to i tak już jest okej. Bardzo możliwe, że Zaahen się tam będzie grupował, no bo widzieliście, że on za bardzo lane'ować tam nie może, także spinguję, że on tam może schodzić. O, moja drużyna tam przegrała, no to dobra, ja nie schodzę. Mój jungler już napisał G G W P, to szybko poszło. Wszyscy tam padliśmy. No dobra, no to ja recalluję i idę w topa chyba już. Odsłapuję się po prostu z moją drużyną. Czy ja mogę kupić? Nie mogę kupić, no ale dobra, chyba po prostu i tak odsłapuję. Kupię tutaj Dark Seala i, i wracam z powrotem na topa, dlatego że oni raczej też będą odsłapowywali, jak widzicie. Ale jest wojna na czacie. W ogóle y, takie lore w tej grze, taki background To mój jungler się obraził już w drafcie, że piknęliśmy Sonę. I teraz będzie wymówka, że wszystko wina Sony, jak pewnie on strollował. Znaczy nie wiem, czy on strollował, ale każdy go wyzywa tam z mojej drużyny, więc, więc może faktycznie <laughs> strollował i to nie była wina Sony. No ale ja tutaj wracam do topa, no zobaczymy, no może uda się skierować tę grę, jestem w bardzo dobrym miejscu. Tylko minus teraz jest taki, że jak Riven do mnie przyjdzie, która ma trzy zero, to mnie zabija na hita, no ale na to już nic nie poradzę. O, dostał tym? O, no i widzicie, jedna bomba i już nie ma y, pół H P ten pan. Jeszcze za chwilę trafię kolejne Q. O, jaki tutaj jest plan? O, w taki sposób próbują mnie... O, ładny podrzut. Czy Riven flashnie? <laughs> Zaahen bez flasha. No to nieźle grają panowie, co? Chyba jednak dobry matchup, chyba jednak fajna kontra w tego Zaahena. Dobra, muszę tutaj uważać, ale, ale po prostu będę go zapuszowywał. Mam na Ludena w bazie, może bym po prostu zrecallował, teraz chyba tak zrobię. Ja po prostu tutaj zre- zrecalluję przedmiot pod plate'a, tutaj nie będę zostawał, bo i tak pewnie zrecalluję i tepnę, on zrobi to samo po tym dedzie. Więc tutaj sobie tepnę z powrotem, od razu będę tepował i będę grał agresywnie. I moim celem jest tutaj zagrać pod cały tower, dlatego że jeszcze mam trzy i pół minuty, na to mam jednego Void Graba, więc może się to uda. Więc chyba teraz plan, żeby go... O, czekajcie. O, dobra, widział mnie chyba. Czy dobiegnę na to E? Chyba nie. Dobra, nie dobiegnę. Ale teraz raczej będzie plan taki, żeby go zapuszowywać. Aatrox pinguje, że chce do mnie przyjść, ale ja tutaj nie mam erki, więc ja tutaj nic nie zrobię. Natomiast on każdego zmutował, więc ja mu nawet nie spinguję, żeby nie podchodził, bo już wszedł w ten etap y, obrażenia się na drużynę. O, powinienem trafić tym Q, bo on tak jakoś krzywo podchodził, to, to mogłem to trafić, tak myślę. Może tutaj trafię? O, kurde, szkoda. Ale mam tego potiona, który, którego kupiłem wcześniej, to teraz się przyda. No i dobra, dalej tutaj będę mu stał pod towerem, dalej będę po prostu go hitował. Póki co nawet nie rzucam spelli. Teraz mogę rzucić, bo on już użył swoje E, więc widzicie, że dostaję po prostu bombę za, za połowę H P. I co, za chwilę na mojej R C mogę go spróbować zabić, ale już teraz? O, już myślałem, że to trafiło. Już miałem mówić, że już teraz go zabijam, ale jednak nie. No ale po prostu puszuję na pałę znowu i, i widzicie, jak to wygląda. Mam teraz R-kę, więc jakby został, no to już raczej na pewno pada. A jak tutaj zrecallował tak jak teraz, no to widzicie, że po prostu powoli, powoli hituje ten tower. Nie mam tutaj wizji, więc muszę uważać, ale plate'y tutaj, jak widzicie, powoli spadają. Jest tam Riven, więc każdego widzę. Mam nadzieję, że moja drużyna tam nie padnie pięć za zero, bo ja mogę tę grę skierować, jak nie będziemy zero dwadzieścia. Jest tam tepek, nie wiem od kogo. Jest to tepek od LeBlanc, bo Zaahen nie ma. Dobra, Zaahen tutaj wrócił z Tiamatem. O, ładnie trafił. Czy on będzie mnie erkował? Będzie mnie erkował. Była to dobra erka z jego strony, bo nawet jak on tutaj się wymieni H P kami, to jest opłacalne dla niego w tej sytuacji, no on po prostu dostaje stompa, więc jeżeli mu się to udało, to oczywiście jest to dla niego dobre. A jakbym tutaj spróbował go szyzować jakoś z krzaka i zostać? Dobra, nie będę kombinował, po prostu zrecalluję, wrócę na linię, zaakceptuję fakt, że pewnie muszę stracić jednego wave'a i jednego plate'a przez to, że strollowałem, ale się oczywiście zdarza, wracam teraz z lepszymi przedmiotami. Teraz przez to, że on też zostaje na tego plate'a, no to będzie pół H P, będzie miał pół H P, no i oczywiście nie ma on T P K.
Uuu, ale bomba. Nie wiem, jak to Q trafiło. Tak szczerze nawet nie byłem pewny, czy zabiję, no ale jak zabiłem, to dobrze. No ale to jest ta magia Ludena z Electrocutem. Jak traficie, to, to tak siedzi. Tak, tak siedzą obrażenia. LeBlanc tutaj jakaś schodzi do topa, ale ma jeden H P, to tam nie muszę schodzić. Pinguję, że chcę grać pod tower, użyję sobie tutaj niebieski trinket. Nie wiem, gdzie jest Riven, nie mam flasha ani erki, więc jak przyjdzie, to pewnie mnie zabije jakoś tutaj od pleców. No ale gramy, no ale gramy. O nie, dźwięk był zbugowany i nie mieliście dźwięku. Sorry, panowie, sorry. W takiej grze nie mieliście dźwięku z gry, jak tak oram. No jest jak jest, no ale spokojnie, u mnie problemy techniczne to klasyk. Jak ktoś jest nowym widzem, to zapamiętajcie, że u mnie tak jak u Goe, jak ktoś ogląda, a właściwie to słucha, zawsze są problemy techniczne. Może tutaj spróbowałbym go obić na niewidce? Jak widzicie, tutaj staram się ciągle wykorzystywać tę niewidkę w taki sposób, że wyskakuję jakby w krzaku, znaczy używam to W jeszcze w krzaku i wychodzę na niewidce z krzaka, żeby jakby nadal mnie nie widział ziomuś. Nie wiem, czy tutaj tego nie sterowałem, tego W, ale mniej więcej taki jest zamysł. Ale dobra, im wstaje blue buff, ja postaram się podnieść naszego red buffa, yy, Herald za czterdzieści sekund. Moja drużyna tam gra pod bota, więc w razie czego będę mógł tam tepnąć. Alistar tutaj widzę, że się kręci w topside, więc nie wiem, czy nie będą próbowali odpowiedzieć tutaj zagraniem na topa. Więc spróbuję tutaj po prostu przeciąć tego Alistara i go trochę obić i i trochę uniemożliwić mu, muszę robić zawikę. O. <laughs> To niezła sztuczka. Mam nadzieję, że tutaj przeżyje. O, ty, on flashnął. Czemu on flashnął w Ahri, a nie we mnie? On mnie nie zabijał, jakby flashnął we mnie od razu? Nie wiem, ale, ale nie narzekam. Napisał mi W P clean. <laughs> Ta, dużo zrobiłem. <laughs> Dużo zrobiłem. Ale dzięki, dzięki Pęk. No dobra, bierzemy tutaj mid tower. No i gra wygląda no bardzo dobrze, no bardzo dobrze wygląda ta gra. O, F F-a dali. No i kurczę, chciałem na was, dla was nagrać taki fajny odcinek, jakiś dłuższy, jak kieruję grę. Znaczy i tak ją skierowałem, ale, ale wiecie, o co chodzi. No i teraz problem jest taki, że macie większość odcinka bez dźwięku. Już myślałem, że pogram trochę dłużej, żeby ten problem z dźwiękiem nie był aż takim dużym problemem. Ale kurczę. No dobra, honorujemy drużynę. Plus dwadzieścia punktów. No wczoraj, nie, przedwczoraj na odcinku było tysiąc sto L P po wygranej, dzisiaj jest tysiąc osiemdziesiąt, także jedna gra w T trzy w F T. Do Challengera brakuje czterech wygranych, może już pięciu, bo codziennie ten próg rośnie, tak mniej więcej pięć L P. Wczoraj był on tysiąc sto pięćdziesiąt pięć, więc może dzisiaj już będzie tysiąc sto sześćdziesiąt, ja nie wiem. Ale jak widzicie, każdy grinduje na koniec sezonu, Zaahen zrobił dwa K obrażeń, ja dwanaście K. <laughs> Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnej grze. Znowu ten Zaahen. To co, może tym razem Kledzik? Wcześniej piknąłem K'Sante, ale w tej grze niezbyt mi się podoba K'Sante. Może tym razem Kledzik? O, jednak Zaahen nam idzie, czy o co chodzi? Bambuko mi zrobili? Nie wiem, na kogo gram, ale zagram z Conquerorem. Kled w Darius ciężki matchup? Nie wiem, nie pamiętam, kiedy go ostatnio grałem, także nie wiem. Pewnie powinien być ciężki, no. Ale może coś wykombinujemy. Możliwe, że Nunu tam pokręcił kulę w bot side. Dobra, no będzie trzeba się trochę przemęczyć na linii. O, Nuners chce inwajdować, musi uważać Jace. Nie wiem, czy od wilków nie musi zacząć, bo on tutaj chce chyba szyzować. Poczekam tutaj jeszcze chwilę na wszelki. Trochę mi to może linię utrudnić, ale, ale żeby nie dostać cheese'a, to ja teraz dostanę cheese'a za to. Mógłbym spróbować zrobić E do przodu i później wrócić drugim E. Dobra, nie zonuje mnie od expa, więc git.
Kurczę, no trochę ciężko było mi przewidzieć, że to będzie Zaahen na midzie. Nie znajdziesz kto na Dariusie, ja wiem, hashtag afera. Wezmę chyba, o, akurat wziąłem W, żeby creepa sfarmić. Teraz zacznie się moment, kiedy będzie trochę niegrywalny matchup, bo fala się odbija, on będzie wygrywał jeden na jeden. Teraz jest ten moment, w którym trzeba się bardzo mocno pocić. Czy ja mogę tego kanona grać? Kurde, autosa nie zmieściłem, chciałem mu zbić bone plating chociaż. Nie, nie wezmę. No bez junglera to jeden z tych matchupów z gatunku mniej grywalnych. On będzie chciał mnie przyciągnąć i zolinować, bo ja nie mam W. Teraz mnie zabije, bo się nie zdążę załadować raczej. Ale spróbuję to dopchać. Nie wiem, czy tu Nunnersa za chwilę jakiegoś nie będzie po recallu. Jayce recallował właśnie, więc <laughs> nie wiem, czy się uda to dopchać. Taka skupka jest trochę na tym, o, nie sfarmiło się nic, no ale, ale najważniejsze, że dopuszowane. On to nadal będzie starał się freezować. Musiałem flashnąć, bo dostał stuna, później by mnie przyciągnęli. Byłby klops. Ale się gra, no fajnie się gra na topie, co? Takie matchupy. Jak się nadziejecie na ciężki matchup. Najlepszy kontra w Dariusa, jakiś Jayce Kennen T dwa. Możliwe, że to jedna z tych gier, w której trzeba zraszować Tiamat i starać się proksować wave'y między towerami. Bo widzicie, że laning phase, nie wiem, czy widzieliście, bo się nie biłem i nie chciałem się bić, ale jak coś przegrywałbym. <laughs> Abisy kupił, to próbujemy proksować. Nie mam flasha, jak do mnie przybiegnie, to mnie zabije. Ale mogę spróbować trochę zrobić go w bambuko, żeby zaczął do mnie biec i może się wave rozbije. Nie, nie rozbije się, ale przynajmniej go spulowałem. To teraz się puszuje w moją stronę, bo się creepy zestakowały. Wiecie, co jest najlepsze, że na innych liniach jakby ktoś musiał grać taki matchup na midzie czy na bocie, to by już szło dwadzieścia pingów do junglera, do supporta, żeby każdy przybiegł. Ale wszyscy toplanerzy już mają świadomość tego, że, <laughs> że nikt nie przybiegnie, jak jest taki matchup i trzeba się po prostu męczyć. Liczyć na to, że ktoś skieruje. <laughs> To jest najlepsze w topie. Każdy tutaj jest psychopatą. Czemu pick Kleda? Myślałem, że gram na Zaahena. Mayday, mayday, fala się odbija w jego stronę. Mayday, mayday, leśniczy pomocy, <laughs> leśniczy.
Kurde, zbił mi konia. Nie wiem, czy teraz mogę podejść. Nie wiem, czy się zdążę załadować. Musi raczej pomóc mi to spuszować. Uff, leśniczy przyszedł. Dzięki, dzięki. W nagrodę teraz mogę pomóc na Voidgrabach. Oj, chyba jednak nie będziemy ich robili, co? Chciałbym recall pójść raczej. Zostanę, bo stracę całego wave'a. I tak w miarę blisko będę do załadowania po tym, po tym wave'ie. O, dostał. Ale sztuczkę zrobiłem. Essa na Frajgo. Essa. Gramy playciocha jeszcze. Jak działa ta pasywka, jakbyś miał ją i na przykład dwieście H P, a ktoś by uderzył więcej, to najpierw pasywka się zbija, czy giniesz od razu? Pierw się zbija pasywka. Jakbym, jakby mam pięćdziesiąt H P na koniu, a bez konia mam sto, to jak ktoś by miał mi walnąć trzysta, to i tak mnie nie zabije, bo pierw musi mi się jakby, muszą te H P-ki z konia się zbić. Czyli pierw te pierwsze H P-ki spadają. Nie, nie najgorsze mam obrażenia. Tylko muszę uważać, bo on ma arkę nadal. Czy zmienia coś ten kill? Nie sprawi to, że będę wygrywał, ale trochę ustabilizowało sytuację w goldzie. No bo na początku musiałem oddać dwadzieścia creepów, to teraz trochę chociaż w goldzie się odrobiłem. I w expie.
Kurczę, zbił mi konia. pięć złotych. Wchodzę na wieczornego streama i pierwsze to słyszę, kurczę, zbił mi konia i że gramy na Frajgo. Kappa Disco.
Kappa disco. Dzięki za piątkę. Nunu tu biegnie. Jakby nie biegł, to Nunu to bym zostawał i bym go zabijał teraz. Ale jako że Nunu jest, to muszę zrecallować. Jakby tu nie było Nunersa, to bym chętnie zostawał na takich H P-kach. Dobra, no on raczej zrecallował, co? Jak nie, to za chwilę jakaś kula Nunu na mnie będzie leciała. Za chwilę kula będzie na mnie leciała. Nie zostaje. sto golda mi brakuje. No dobra, zostaje. <laughs> On ma tabisy na tym Nunersie. To może dlatego on po zero bije. Bo jak widziałem T R-kę, to tak byłem pewny, że już dedówka. sześćdziesiąt siedem farmy. <laughs> No niedawno było sześćdziesiąt siedem. Czy się denerwujesz czasem podczas gry? Tak. No niby nie ma jedenastki, ale i tak muszę uważać na Olina. Bo Darius, no to jednak Darius. Jak nastakuje pasywkę, to wiecie jak jest. O, dostałem tym. Nawet chciałbym, żeby mi... O dobra, git. Czy on flashował w tamtej akcji? Bo jak ma flasha, to może mnie ograć. Jak nie ma, to go zabijam. Chyba nie flashował. No.
O! Uhuhu! Jak dzidziusia. Niezbyt worth, bo plate'a dostał, znaczy plate'a. Shutdowna, ale musiałem. To już była honorówka. Ale widzieliście, zniszczyłem miniona, bo mi brakowało pięć punktów do załadowania się i dzięki temu się załadowałem. Dobra, analiza gry, bo jeszcze <laughs> skupiam na tej wyspie tutaj na pojedynkach, a tutaj cała moja drużyna wygrywa, no i git. Dobra, no teraz muszę uważać, on ma Stride Breakera. Jak podejdę, to mogę już nie uciec. Niby summonerów nie ma, ale no wiecie, jak jest. No nie ma na summonerów. Nie wiem, czy nie możemy nawet próbować go zabić, jakby tutaj Jayce przyszedł. Oho, kłopoty, czy nie? Redemption O P. R K pod tempo, żeby szybciej puszować. Oj, nie wiem, czy to... Uff. Będę grał tutaj od boku, żeby w nich wejść, jak będą podchodzili. A chciałbym, żeby trochę podeszli. Na tym krzaku trochę bardziej niebezpiecznie, ale jak mam Katarinę, to... O! Wykręciłem. Dobra, zawika do bazy. Tutaj zostajemy trochę długo, trzeba uważać na jakiegoś Nunersa. No dobra, kwiatkę mogę podnieść czerwonego. Co, jakiś Black Cleaver teraz? Dobrze ta gra wygląda, ale trzeba uważać, bo mają takie czempiony, że łatwo strollować grę. Bałem się, że z tego już się nie da mnie uratować. Oj, ale unlucky huczek, ale inaczej nie dało się flashnąć. Ale dobra, shutdown dostał trash, nice. Darius dwa summonery spalił? Na co? A, żeby zablokować mijarkę. Zabić mnie zabili, czy im się to opłacało? A kurczę, tak średnio najeża. Kurczę, nie wiem, czy pod jakimś innym kątem mogłem flashnąć. No jak flashnę tutaj niżej, to, to nie zdążę uciec. No do góry też nie flashnę, nie no, nie dało się za bardzo. Musiałem po prostu flashnąć. Ogólnie bardzo w nudny sposób prowadzisz nagrywki, ale przez to, jak opisujesz każdy ruch, to jest to na tyle interesujące, że oglądam każdy odcinek. Pozdro. Dzięki. No właśnie nie wiem, co to znaczy, że jest nudne, ale interesujące. Znaczy, domyślam się, ale, ale duality of man trochę. trzydzieści sekund smok, czy chcę wyjść jeszcze w jednego top wave'a? Chyba nie. O, że nie muszę. Czy winy rzędu chyba, klasa. Ale no musiałem się trochę pomęczyć w tym matchupie na początku. Nie wiem, czy mogłem coś tam flipować po trzecim levelu, żeby w niego wchodzić, ale, ale wolałem nie ryzykować, bo jakbym padł, to byłby problem. Jaki dzisiaj win rate? Zaczęło się... A, zbugowany jest tutaj match history, czekajcie. Zaczęło się od tej gry na streamie, Jace'em. Przegrałem, wygrałem. Tak jeszcze za dużo nie dało się zrobić. Można się domyślić czemu. A teraz wygrywam. Póki co cztery dwa na streamie.